Spotykamy się w kolejnej edycji projektu edukacyjnego Oblicza Dialogu. Jest to projekt skierowany do młodzieży szkół podstawowych i ponadpodstawowych. W tym roku zajmowaliśmy się świętymi księgami w różnych religiach. Uczniowie mieli okazję uczestniczyć w warsztatach edukacyjnych, które zaoferował Uniwersytet Jagielloński Katedra Porównawczych Studiów Cywilizacji. Zajmowaliśmy się księgami japońskimi, buddyjskimi, Biblią, Koranem. Zajęcia składały się zarówno z takiej części teoretycznej, jak i z części praktycznej. W związku z tym uczniowie mieli możliwość na przykład poznania strojów rytualnych, przebranie się w te rytualne stroje związane z różnymi religiami. Projekt Oblicza Dialogu kończy się certyfikatem Młody Asyż Młodzież na rzecz Tolerancji i Pokoju i trwa już od kilku lat. W tym roku jest to kolejna edycja. W poprzedniej edycji zajmowaliśmy się celebracją świąt w różnych kulturach i religiach. W tym roku zajmowaliśmy się księgami świętymi, a na przyszły rok zaplanowaliśmy też bardzo ciekawy, uważam, temat, wizję czy obraz Edenu, czyli raju w różnych kulturach i religiach. Zapraszamy już teraz, żeby śledzić nasze strony internetowe, dlatego że od września rzeczywiście rusza już czwarta edycja tego projektu. Dzieci przez cały rok szkolny z nauczycielami, koordynatorami tworzą strony internetowe, zbierają materiały związane z danym tematem, umieszczają na stworzonych specjalnie stronach internetowych, a także biorą udział w różnego rodzaju warsztatach, seminariach, posiedzeniach, organizują u siebie również różne wystawy i różne innego rodzaju wydarzenia i w czerwcu będzie podsumowanie.
Ja bardzo ubolewam nad tym, że wznosimy Janowi Pawłowi różne czasami jakieś monstrualne betonowe pomniki. Dużo ważniejsze jest to, żeby tworzyć taki żywy pomnik. Jestem zachwycona tym, że taki projekt powstał, bo to jest coś bardzo mi bliskiego. Tematy ekumenizmu, dialogu i tak dalej. Młodzież sama bierze w tym udział, przygotowywuje różne rzeczy. To jest dla mnie wielka radość przekładania nauki Jana Pawła drugiego właśnie w tym zakresie, który nie jest przez wszystkich entuzjastycznie przyjmowany. Nie ma powszechnego zrozumienia tych rzeczy dotyczących dialogu, ekumenizmu i naszego stosunku do ludzi innych kultur, innych wyznań.
Od tych innych religii też się coś mogę uczyć, mimo że to nie są moje poglądy, które, które ja bym chciała wyznawać, ale też się można dużo nauczyć, takiego szacunku też do, do właśnie swojej religii i takiej naprawdę mm, obowiązkowości na przykład w modlitwie Chociażby od muzułmanów. Wszyscy, mimo że wyznajemy różne religie, to jesteśmy taką jednością.
Ten projekt na pewno nauczył mnie dużej tolerancji do innych ludzi, do innych religii. Poznałam na przykład kulturę Izraela. Staram się zwalczać antysemityzm, bo jest tego dużo.
Dla mnie osobiście ten projekt jest bardzo ważny, bo ja zawsze wierzyłam, że lepiej jest zbudować mosty niż mury między ludźmi, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy mamy tyle trudnych tematów, kiedy musimy stanąć wobec tych innych kultur, wobec innego systemu myślenia. Myślę, że to jest szczególnie dzisiaj ważne, żeby się nauczyć podchodzić do innych ze zrozumieniem i dzięki temu, że zdobyłam tą wiedzę, będę mogła jakby łatwiej się spotkać z tymi ludźmi, łatwiej z nimi dogadać, będę wiedziała, czego unikać, a co jest dla nich normalne. Mając otwarty umysł, łatwiej nam jest kroczyć przez życie.
W różnych krajach na świecie właściwie nigdzie nie spotkałam się z nietolerancją. Po raz pierwszy tak naprawdę było to w Polsce. Wróciłam z Andrzejem, z moim mężem z Turcji. Odwiedziliśmy wyspę Samos, gdzie akurat widzieliśmy ten tłum Syryjczyków, którzy bardzo spokojnie czekał w kolejce. Na spódnicach kobiet jeszcze były ślady soli. Naprawdę to robiło wrażenie. I wtedy ja miałam takie wrażenie, ja poczułam się naprawdę dobrze, że jestem Europejką, bo ja często narzekałam, uważałam, że Europa to jest taki kraj, który siedzi z parasolką jak rentier. I nagle ta Europa na moment się obudziła. To był, była ta deklaracja Melker, przyjeżdżajcie. Trudno mi dzisiaj powiedzieć dobra, zła, natomiast wtedy poczułam się naprawdę dumna, że jestem. Potem przyjechałam do Polski i to był szok. Naprawdę miałam lepsze zdanie o nas, ale ja dalej je mam. To znaczy sądzę, że cała ta historia jakby z mową nienawiści i tak dalej, to jest nakręcone, ten strach jest nakręcony w absurdalny sposób. Ja naprawdę wierzę, że my tacy nie jesteśmy. Że jednak mamy otwarte głowy i serce, a to, że się boimy, myślę, że było trochę za mało wiadomości pozytywnych. Kim są ci ludzie, dlaczego tu przyjeżdżają. To nie są mężczyźni, którzy gwałcą, to są rodziny, które naprawdę potrzebują pomocy. Tak, zdarza się, że jest więcej chłopców, ale jeżeli z Syrii do Europy kosztuje pięć tysięcy euro jedna osoba, to kogo się wybiera? Babcię, starszą panią, matkę z piątką dzieci. Wybiera się młodego człowieka, który to przetrwa, który przepłynie wodę, który da radę po prostu. Tolerancja jest czymś, co, co jest rzeczą bardzo ważną i mam nadzieję, że będziemy się jej uczyć. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że każda wioska ma jakąś jedną, nie chrześcijańską, ale właśnie muzułmańską rodzinę. I wtedy nie ma tego getta, nie ma tych ludzi, którzy są w jednym miejscu, którzy są obcy, których się boimy, tylko to są wtedy ci nasi muzułmanie, ci nasi, którymi być może musimy się zająć, musimy pomóc. Ja naprawdę wierzę w to, że my jesteśmy po prostu dobrymi ludźmi jako Polacy. Sami spotkaliśmy się z pomocą na świecie. Irańczycy przyjęli sto czterdzieści tysięcy Polaków Żołnierzy i nie tylko w czasie wojny. Wiele z tych ludzi zostało w Iranie. Były polskie szkoły, polskie cmentarze, polskie żłobki, polskie kawiarnie. To byli muzułmanie, szyici. Nie bali się chrześcijan. Po prostu mieli otwarte serca. Dopóki tego nie będzie, to nie ma niczego. No jesteśmy chrześcijanami, no to gdzie nasze miłosierdzie? W jednej i w drugiej religii, i w islamie, i w chrześcijaństwie to jest podstawa. Cały świat oparty w islamie jest na miłosierdziu. Gdyby nie boskie miłosierdzie, nie byłoby tego świata. W chrześcijaństwie jest w sumie podobnie.
Projekt realizują dwie grupy. Grupa ze szkoły podstawowej, czyli starszych klas, i grupa gimnazjalna. My z gimnazjum realizujemy projekt po raz drugi.
Nauczyliśmy się przede wszystkim tolerancji i pozbyliśmy się wielu stereotypów dotyczących wielu religii. No bo przecież każdy z nas, słysząc niejedną rzecz dzisiaj, przykładowo co było w Paryżu, o tych zamachach terrorystycznych, dowiedzieliśmy się, skąd się to mogło wziąć.
To, co nas najbardziej zaskoczyło w projekcie, myślę, że to były no, przede wszystkim nowe wiadomości na temat y, różnych religii, ksiąg. Omawialiśmy księgi judaizmu, Torę, naprawdę bardzo mnie to zaciekawiło.
Mieliśmy wieczór z Biblią. Ksiądz opowiadał nam o, też o naszej religii.
Najbardziej w projekcie mi się podobało to, że odbyliśmy wiele wycieczek, poznaliśmy wiele kultur, historię, tradycje. I
Ja przede wszystkim cieszę się z tego, że młodsze dzieci odpowiedziały na nasz apel, że ich to interesuje, są otwarte, rozumieją, czym jest tolerancja, czym jest poszanowanie.
Jestem architektem. Moje biuro zaoferowało mi kontrakt w Bejrucie. Nie wiedząc w ogóle nic ani o Bejrucie, ani o, o Libanie, wpadłam jak śliwka w kompot. Po prostu od pierwszego wejrzenia zakochałam się w kraju, w ludziach, w takiej niezwykłej serdeczności, otwartości, jaką mają. I do tej pory z wielkim sentymentem wspominam. Mam cały czas mnóstwo przyjaciół. Nieuzasadniona agresja bierze się po prostu z niewiedzy. Nawet kiedy sama jechałam do Libanu, byłam zaskoczona reakcją wielu moich znajomych, którzy sugerowali mi, że może powinnam się bać, a doświadczyłam tam takiej gościnności, jakiej często nie doświadczyłam nawet w Polsce. W wielu krajach, w których mieszkałam, prowadziłam przepiękne dialogi z innymi kulturami, ale one się mogą zdarzyć nawet tutaj bardzo blisko.
Łatwiej nam jest teraz zrozumieć świat otaczający nas. Nie wszyscy, którzy byli w projekcie, byli tej samej wiary, były osoby z różnych wiar. Poznałem kulturę ormiańską. Umiejętność dialogowania jest ważna, bo komunikacja to jest podstawa w ogóle każdego społeczeństwa. Wydaje mi się, że bez komunikacji nie byłoby nas, nie doszlibyśmy aż tutaj. Nadal siedzielibyśmy w jaskini, jedząc zimne jedzenie.
Jeśli chodzi o taki dialog prowadzony przez naszą parafię, oczywiście parafia uczestniczy w tym, co się dzieje w takim wydaniu w sferze ekumenicznej w ogóle w Krakowie. Mamy maraton biblijny w czytaniu Pisma Świętego, Nowego Testamentu. Oprócz tego tydzień modlitw o jedność chrześcijan zawsze już tradycyjnie rozpoczyna się tu w krakowskiej cerkwi, a kończy się w krakowskiej świątyni katolickiej, sanktuarium Jana Pawła drugiego.
W Łagiewnikach. Jesteśmy taką integralną częścią społeczności krakowskiej, co jest dla nas takie chyba najbardziej ważne, bo nikt nas nie traktuje jako obcych, jako coś, coś nienaturalnego, a taką praktyczny dialog, który prowadzimy, są niewątpliwie małżeństwa mieszane, które funkcjonują w naszej parafii. Dzisiaj chyba stanowią większość, jeśli chodzi o nasze małżeństwa tutaj zawierane i stąd też jest to taki dialog na poziomie, powiedziałbym, najlepszym, choć może najniższym, ale tym najlepszym gdzieś jest zbudowany dialog, gdzie nie ma właśnie, tu już nie chodzi tylko o tolerancję, a ci ludzie przecież kochają się, skoro wiążą ze sobą całe życie i chcą żyć razem, więc na zupełnie innych relacjach budujemy ten dialog i chyba już nie ma tych żadnych, jak możemy to gdzieś tam zobaczyć jeszcze pewnie z niedawnej historii, jakiegoś takiego strachu, niepewności, braku ufności jedni do drugich. Przychodzą do nas studenci, przychodzą uczniowie, żeby się dowiedzieć, tak, poznać prawosławie. Cieszymy się tym, jest to takie posłannictwo. Jesteśmy jedyną parafią przecież na bardzo dużym tutaj terenie.
Ten projekt bardzo zmienił mój pogląd na inne religie. Na pewno nauczył mnie tolerancji co do innych kultur, których przedtem nie znałem.
Ja osobiście poznałem kulturę szintoistyczną oraz ogólnie kulturę Japonii, co oczywiście bardzo mnie interesuje, ponieważ no, jestem mocno zainteresowany całą Japonią, krajem, kulturą, stosunkami pomiędzy osobami młodszymi ze starszymi. Oraz również poznałem kulturę muzułmańską, ich zwyczaje, ubiór. W kulturze muzułmańskiej nie ma czegoś takiego jak podziału. Wszyscy są jedni i tacy sami.
Prowadziłem warsztaty na temat świętych ksiąg Indii. I było tam o Wedach, o księgach buddyjskich i o świętej księdze Sikhów. O Koranie były osobne zajęcia, bo Indie to jest drugi na świecie kraj muzułmański. Dla wielu młodych ludzi to było pierwsze zetknięcie z Indiami. Uczestniczyli bardzo aktywnie, karaoke wyśpiewywali w sanskrycie, było dużo pytań i myślę, że to jest dowód na ich zaangażowanie, a potem z tą wiedzą idą do swoich środowisk i myślę, że jakoś się to dalej rozprzestrzenia. Na pewno na międzykulturowości nie tracimy, a zyskujemy bardzo wiele. Oni na przykład ze zdumieniem się dowiadywali, że języki Indii są bardzo blisko spokrewnione z językami słowiańskimi, a więc także polskim. Polska ma między innymi to wspólnego z Indiami, że były tak zwane polskie dzieci Maharadży, czyli grupa dzieci, które wydostały się z terenów byłego Związku Radzieckiego, przedostały się do Indii i tam spędziły w miarę komfortowych warunkach wojnę sponsorowane przez Maharadżę. I było tych dzieci sto kilkadziesiąt, do dzisiaj jeszcze ci najstarsi się spotykają. Współpracownikiem Mahatmy Gandhiego był polski Żyd Moritz Friedman. Współpracownicą zaprzyjaźnioną z Gandhim była Wanda Dynowska, absolwentka romanistyki naszego uniwersytetu. Kraków jako miejsce do zdjęć filmowych Bollywoodu i wielu Indusów, którzy tu przyjeżdżają, zakochują się w naszym mieście.
Stwierdziliśmy na początku, że być może jest to projekt troszeczkę za dorosły jak dla naszych uczniów, ale okazało się, że kiedy już zdecydowaliśmy się, projekt ruszył tak jakby sam. Postanowiliśmy pokazać właściwie od przedszkola, co ten projekt może wnieść i dzieciaki w przedszkolu uczyły się o Abrahamie, żeby już się przekonać o tym, że Abraham jakby nie było, był ojcem trzech wielkich religii. Natomiast starsza nasza młodzież rozpoczęła cykl spotkań z różnymi ciekawymi ludźmi, którzy zaczęli opowiadać o Biblii, o ogrodach biblijnych, które zostały założone w Muszynie. Nawiązaliśmy kontakty z Uniwersytetem Jagiellońskim, gdzie jedna z wykładowczyń zrobiła nam wykłady dotyczące islamu. W dwudziestym pierwszym wieku, kiedy ludzie ze sobą nie rozmawiają, nauczyliśmy się rozmawiać, prowadzić dialog ze sobą.
W tym roku prowadziłam warsztaty na temat Tory. Tematem całości były księgi święte różnych religii. Świętą księgą Żydów jest Tora. Reakcje były bardzo pozytywne, mimo że to były osoby w różnym wieku. To były gimnazja, to były chłopaki z technikum, dzieci ze szkoły podstawowej. Były pytania, było zainteresowanie. Wszelkie uprzedzenia, jakie mamy w stosunku do innych kultur, biorą się przede wszystkim z niewiedzy. A poznanie jest pierwszym krokiem do zrozumienia. Zrozumienie jest świetną drogą do wyeliminowania wzajemnych niechęci czy uprzedzeń. Te dzieci, które przychodziły, były naprawdę, naprawdę otwarte i takie chłonne. Bardzo chciały. I to było widać po nich, że, że chcą, że zadają pytania. Yy, troszeczkę się bawiliśmy, trochę pośpiewaliśmy piosenek hebrajskich związanych z różnymi świętami czy z fragmentami story. Dzieciaki przebierały się w strój tradycyjny żydowski, w tałes, tefilin, jarmułkę. Mogły się poczuć jak prawdziwy Żyd gotowy do modlitwy.
Zrobiliśmy zbiórkę zabawek dla dzieci z Senegalu. Zebraliśmy bardzo dużo zabawek i ojciec naszego ucznia pojechał właśnie tam, poleciał y, z samolotem jako wyprawę i zawiózł tym dzieciom te zabawki.
Wiedziałem już dość sporo na temat islamu, ale dowiedziałem się takich rzeczy, których nie miałem pojęcia. Na przykład, że dzieci w pewnym wieku same muszą czytać ogromne księgi. Nauczyłem się różnych roślin, które występują tylko na Ziemi Świętej.
Dla nas, jako też przedstawicieli Centrum Społeczności Żydowskiej, Móc objąć patronatem honorowym takie wydarzenie to naprawdę wielki zaszczyt i nie wahaliśmy się ani, ani chwili. Młodzi tak naprawdę są bardzo otwarci. To, nad czym trzeba popracować, to właśnie to, żeby pokazać, że tak naprawdę społeczność żydowska niewiele się różni. Są takimi samymi obywatelami i częścią polskiego społeczeństwa jak każda inna osoba, bo my też czasem spotykamy się z pewnymi stereotypami, że komuś się wydaje, że jeżeli Żyd, to musi być ortodoksyjny, z pejsami. Ta społeczność jest bardzo różnorodna i myślę, że to podkreślanie jest bardzo ważne, ale wiele się dzieje w tym kierunku i to naprawdę bardzo cieszy.
Tolerancja jest bardzo ważna i ludzie, którzy mają inne wyznanie, też powinni być doceniani.
Ja wyniosłam z tego projektu to, że należy podążać za tym, co jest ważne, tak jak Pan Jezus, dzielić się tą Ewangelią z innymi ludźmi.
Opiekuje się grupą ponad pięćdziesięciu wolontariuszy. W większości to są to wolontariusze, którzy nie mają żydowskiego pochodzenia, co bardzo podkreślamy, ponieważ to pokazuje, jak relacje pomiędzy polskim i żydowskim społeczeństwem zmieniają się na przestrzeni lat. Generalnie są to, w większości są to młode osoby, licealiści, studenci, ale także pomagają nam osoby, które pracują zawodowo, e, posiadają już rodziny i chcą w jakiś sposób też dołożyć swoją cegiełkę do e, budowania tej żydowskiej e, przyszłości w Krakowie. Czasem pochodzą z małych miejscowości, w których były dawne sztetle, zainteresowali się tym i przenoszą później swoje zainteresowania w momencie, kiedy studiują w Krakowie. Czasem dlatego, że poznali kogoś, kto mieszka w Izraelu, bądź jakiegoś Żyda tutaj z Polski. Większość osób widzi Polskę jako kraj antysemicki, a ta grupa młodych ludzi angażuje się, którzy właściwie nie muszą tego robić, ale z dobrego serca pomagają, przychodzą, pomagają na recepcji, pomagają w klubie seniora, przy kolacji szabatowej. Dla nich to jest niepowtarzalna okazja, żeby zobaczyć, jak ta społeczność wygląda od środka, ale mają możliwość też wykorzystać swoją wiedzę, poznać ciekawe osoby, porozmawiać. Niejednokrotnie ten wolontariat otwiera późniejsze jakieś bramki. Osoby dostają się na staże, wyjeżdżają do innych krajów, biorą udział w wymianach studenckich. Są to w większości katolicy. Także ten dialog jest ogromny, ponieważ czerpią właśnie z własnej religii i uczą się tego, że należy pomagać innym ludziom.
Kontakt z inną religią pokazał, że, że jest szerszy obraz, że nie tylko my chrześcijanie <laughs> mamy, ale również inni mogą na to popatrzeć, na innych popatrzeć z tej pozytywnej strony właśnie w dobie tego dzisiejszego zagrożenia, gdzie jest islam pokazywany tylko z negatywnej strony. Tutaj mieli okazję zetknąć się z pozytywną stroną. To myślę bardzo dobry moment.
Zwiedzaliśmy Kraków, byliśmy w synagodze w Dąbrowie Tarnowskiej, poznaliśmy religie takie jak buddyzm czy judaizm. Tolerancja to dla mnie jest, że nie można porównać kogoś po kolorze skóry albo po rasie.
Ten projekt realizowany przez Instytut Dialogu Międzykulturowego Jana Pawła drugiego myślę, że wpisuje się w nauczanie świętego Jana Pawła drugiego. To jest coś wspaniałego, że młodzi ludzie naśladują świętego i uczą się od niego tej wrażliwości na drugiego człowieka. Myślę, że te słowa papieża, które były na Błoniach wypowiedziane w dwa tysiące drugim roku, to jest ostatnia jego pielgrzymka do Polski, żeby mieć wyobraźnię miłosierdzia. On mówi o miłosierdziu, o wrażliwości na drugiego człowieka, ale to wypływa z czego? Z tego, że on spotykał się z wszystkimi ludźmi. Chyba on tego się nauczył od małego dziecka, bo będąc właśnie w Wadowicach miał swojego przyjaciela, Żyda, z którym spotkał się potem na Watykanie, którym, który modlił się za niego, rodzina przyszła do niego, a taki szczególny gest i znak, który uczynił, to mi się wydaje, że to jest to spotkanie w synagodze właśnie rzymskiej, czy pielgrzymka jego do Ziemi Świętej, gdzie podczas swojej homilii słyszy wołanie na modlitwę, on przestaje głosić swoją homilię. I cały świat oszalał i mówi, co on zrobił. A on w sposób naturalny usłyszał, że jest głos, jest wezwanie na modlitwy innej religii, trzeba powstrzymać głos. Myślę, że święty pokazuje nam właśnie przede wszystkim drugą osobę, która jest obrazem Pana Boga, w którym jest Pan Bóg, przez którego działa Pan Bóg i w związku z tym religia. To wszystko zależy, gdzie człowiek się urodził, jak został wychowany. To wpływa na jego życie. Natomiast nie przeszkadza, żeby się spotkać, żeby rozmawiać, żeby przede wszystkim widzieć w drugim człowieku Pana Boga.
Inne religie też wierzą w jednego, ale innego Boga. Na przykład tak jak islam. Nie wolno oceniać człowieka po tym, jak wygląda, jak się ubiera, tylko po tym, jakim jest człowiekiem, czy jest dobry, czy nie oszukuje, żeby był uczciwy.